Cześć, witajcie. Dzisiaj porównanie X dwa z X trzy. Zapraszam. Goszczę u Dominiki i Krzysztofa, małżeństwa, które mnie zaprosiło. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do zrobienia tej recenzji. Dominika na co dzień jeździ tą oto X dwa, X dwa z roku dwa tysiące dziewiętnastego, w tym roku przypłynęła zza wielkiej wody. Krzysztof jeździ X trzy, X trzy również z roku dwa tysiące dziewiętnastego, również w tym roku przypłynęła ze Stanów. E, małżeństwo od czasu do czasu się sprzecza, kto jeździ lepszym samochodem, więc postaram się jakby jakoś tą sprzeczkę rozwikłać. X dwa, jak widzicie, w wersji X-Drive dwadzieścia osiem i. dwadzieścia osiem i to były jednostki dwulitrowe o mocy dwieście trzydzieści jeden koni. W konfiguracji producenta nie występuje ona na rynek europejski. Tak skonfigurowane auto występowało tylko i wyłącznie na rynek amerykański. X dwa występuje w trzech wersjach wyposażeniowych, które znacząco różnią się wyglądem. Pierwsza z nich to Advantage, usportowiona to oczywiście M Sport z obniżonym zawieszeniem oraz bardziej offroadowa M Sport X. To właśnie taka, jak dzisiaj prezentujemy. I takim charakterystycznym elementem tego pakietu offroadowego M Sport X są właśnie te plastikowe tutaj listwy biegnące wzdłuż karoserii. Tak uwypuklone progi, te nakładki na progach to były już w wersji M Sport. I odpycha się ona na takich oto pięknych alufelgach z logo oczywiście M-ki w rozmiarze dwudziestu cali, a ogumienie ma o rozmiarze dwa dwa pięć na czterdzieści. Opony to Pirelli P zero. Takim charakterystycznym elementem X dwa jest zarówno z jednej, jak i z drugiej strony emblemat B M W. Jest to historyczne nawiązanie, czy nawiązanie do modeli historycznych, słynnych modeli z lat siedemdziesiątych. No i tak oto prezentuje się dzisiaj X trzy, którą przedstawiamy Państwu, X-Drive trzydzieści i. Wcześniej były dwudziestki ósemki. Bodajże w roku dwa tysiące osiemnastym nastąpiła już zmiana z dwudziestki ósemki na trzydziestkę, czyli tu jest dwulitrowa turbo doładowana jednostka benzynowa o mocy dwustu pięćdziesięciu dwóch koni. Jeśli chodzi o wersję wyposażeniową tej prezentowanej X trzy, to jest wersja X-Line. Nie jest to przesadny bieda edition, ale za dobrze wyposażona też to nie jest. Taki sobie przeciętniaczek. Na przykład nie ma z przodu lamp w pełni LEDowych, tylko halogenowe, a tamta najbardziej spasiona X dwa, którą pokazujemy, ma oczywiście w pełni LEDowe.
No, tak oto prezentują się halogenowe reflektory tej X trzy, o których przed chwilą wspominałem. I spójrzcie proszę, na takich oto alufelgach się odpycha. Dosyć duży balon z tego co widzę. Rozmiar tego koła to dziewiętnastka, dwieście czterdzieści pięć na pięćdziesiąt. A tak oto prezentuje się ta maksymalnie skonfigurowana X dwa wewnątrz. Miejsca dla mnie ok. Powiem, że kurczę, postarali się niesamowicie. Zaprosili mnie do repre-, do recenzji. Przedstawili mi dwa samochody, w których mogę zrobić recenzję i wysprzątali je naprawdę na takim poziomie, że jestem pod mega wrażeniem. Samochody tak wyglądają, jakby właśnie wyjechały z salonu, a nie miały dwa lata i były na co dzień eksploatowane. Ale to takie mała dygresja. Naprawdę trzysta auta dzisiaj otrzymałem do recenzji. Słuchajcie, streszczam się, żeby film nie był zbytnio długi, jak to często mi piszecie, że filmy są zbyt długie, więc do roboty. Miejsca dla mnie ok. Kierownica fajnie leży w dłoniach, gruba, mięsista. Fotel dosyć wygodny, notabene bardzo fajna brązowa, skórzana tapicerka. W pełni oczywiście elektrycznie regulowany, wszystko jeździ elektrycznie, pamięć ustawień. To wszystko jest ok. Spójrzcie, miejsce nad głową dla mnie ok. Jest tutaj duży szyberdach, ale absolutnie nie wadzę. Fotel z bardzo dobrym trzymaniem bocznym. Tu jeszcze logo M na kierownicy. Wiadomo, Monachium. Jeśli chodzi o materiały, wizualnie prezentują się wyśmienicie, natomiast w dotyku nie jest to absolutnie plastik, jest to dobre tworzywo, ale nie bardzo się ugina. Tutaj takie wstawki, nie wiem czy karbon, czy imitacja karbonu, ładnie to się komponuje. Tutaj listwa plastikowa, ale imitująca aluminium. Tu znów taki brązowy materiał i tu nawet dosyć miękki, dokładnie ten sam deseń co skórzana tapicerka foteli. Jedyny plastik taki twardy to tutaj plastik na obudowie kolumny kierowniczej. Reszta absolutnie nie jest kiepskiej jakości, wręcz przeciwnie, ta jakość jest bardzo dobra, fajnie skórzana, przeszyta tutaj na górze deska rozdzielcza, aczkolwiek jest to, jest to bardzo dobre w dotyku, ale nie ugina się. Tutaj znowu ten, ta wstawka imitująca karbon, czy, tak, czy karbonowa, nie wiem, napisz w komentarzu, jeżeli to jest karbon, trudno mi to rozróżnić. W każdym razie ta listwa to jest raczej imitacja aluminium, to jest plastik. Tutaj ten fajny brązowy materiał. Tunel środkowy dosyć szeroki, z taką tutaj fajną listwą. Z zewnątrz jest ona mięciutka, ładnie przeszyta, od wewnątrz twarda. Co ciekawe, klasyczna dźwignia zmiany biegów, czy drążek zmiany biegów w tym automacie, a nie joystick, do czego przywykłem w wielu B M kach. Tu dwa uchwyty na kubki, tu mała półeczka, tu wejście U S B, wejście zapalniczkowe. Pokrętło iDrive'a, czyli najbardziej genialnego systemu, jak to zawsze mówię, do obsługi multimediów. Duży, choć może średniej wielkości schowek, schowek w podłokietniku, poniżej duży schowek pod podłokietnikiem. Podłokietnik dosyć miękki, ładnie przeszyty. Tak to się prezentuje w tej X dwa. W telegraficznym skrócie boczek drzwi świetnie wykonany, nagłośnienie wielogłośnikowe Harman Kardon. Tutaj mięciutko, tutaj ten element co na desce rozdzielczej, tutaj miękka skórka, tutaj dosyć miękko, tutaj twardo, plastik wiecie jaki.
Dosyć duża kieszeń w drzwiach z wyprofilowaniem na średniej wielkości butelkę. Jeśli chodzi o ilość miejsca z tyłu, przypominam metr osiemdziesiąt osiem. To na kolana jest nieźle dla mnie. Tutaj takie wyżłobienia w oparciu przedniego fotela, które dużo dają. Gdyby ich nie było, to pewnie byłoby już na samym styku, a tak ze dwa trzy centymetry zapasu. Nad głową mm, myślę, że dla osób do metr osiemdziesiąt pięć będzie ok. Ja tutaj, mimo że wiecie jaką mam fryzurę, że jestem łysy, to haczę czołem o podsufitkę. Co prawda te duże okno dachowe kończy się gdzieś w tym miejscu tutaj i tu jest takie wyprofilowanie, żeby na głowę było więcej miejsca, ale jednak nieznacznie, ale przycieram, no, żeby być obiektywnym, przycieram głową, także dla osób myślę dwa trzy centymetry niższych ode mnie będzie ok. Miejsca na stopy ok. Tutaj stopy jeszcze są podświetlane, bardzo fajnie to wygląda. Tunel środkowy z tyłu, nawiewy, dwa złącza U S B, to wszystko jest na swoim miejscu. Czy można tu podróżować w trójkę? Mm, na pewno nie, nie osoby o moim wzroście. Myślę, że na środku może siedzieć co najwyżej dziecko. I spójrzcie, jak zarysowany jest tunel środkowy. Nie jest on przesadnie wysoki, także na środkowym miejscu myślę, że może tylko i wyłącznie podróżować ktoś niewielkiego wzrostu. Tak oto prezentuje się podłokietnik. Jest mięciutki i tu wewnątrz znajdują się dwa uchwyty na kubki. Z tyłu boczek drzwi w telegraficznym skrócie niczym nie ustępuje boczkowi z przodu. Na dole plastik, wiecie jaki. Kieszeń w drzwiach całkiem spora i myślę, że miejsce na butelkę nic nie mniejsze aniżeli z przodu. Rzut okiem do bagażnika X dwa, czterysta siedemdziesiąt litrów. Tutaj taka taśma na drobiazgi. Tutaj taka mała półeczka z siateczką. Tu jakieś haczyki na torby, to wszystko na swoim miejscu. Spójrzcie, jak ogromna znajduje się jakby druga podłoga, czy przestrzeń pod półką. Co ciekawe, ta półka na zawiasach, więc nikomu nie opadnie, nie uderzy. Ta przestrzeń jest bardzo fajna, oczywiście zapasówki nie ma. Tu jak widzicie wszystkie drobiazgi można sobie schować, nic nie będzie nam rezonować czy przesuwać się po bagażniku, także myślę bardzo fajne rozwiązanie. I spójrzcie, ponieważ X trzy i X dwa w tych typoszeregach dzielą trzydzieści cztery centymetry długości, to no, gdzieś te wymiary oczywiście wewnętrzne też muszą się różnić i wiadomo, X dwa jest sporo mniejsza od X trzy i proszę spojrzeć przy fotelu ustawionym pode mnie, długość przedmiotu, jaka może wejść do bagażnika, to dokładnie w X dwa metr pięćdziesiąt. Za chwilę sprawdzimy, jak to wygląda w X trzy. Jak przystało na najwyższą wersję wyposażeniową, zarówno otwieranie, jak i zamykanie klapy bagażnika w pełni elektryczne. No i tak oto wygląda X dwa pod maską. Wszystko ładnie, szczelnie zabudowane. Aczkolwiek tu z przodu bym powiedział, że miejsca jeszcze nawet całkiem sporo, więc gdyby chcieli tu dużo większą jednostkę napędową zamontować, pewnie by się udało. I co dla mnie fajne, to tradycyjnie siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski. Wiecie, że doskonale, że to lubię. No i tak oto prezentuje się X trzy G zero jeden w wersji X-Line. Właśnie ustawiam sobie wszystko pod siebie. Duży zakres regulacji fotela kierownicy. Oczywiście fotele również jeżdżą elektrycznie. Nie jest to najwyższa wersja, ale już takie udogodnienia ma. No miejsca wiadomo, że jest dużo więcej. No gdzieś te trzydzieści cztery centymetry rozmiarów zewnętrznych pewnie musiały się przełożyć na rozmiar wewnętrzny. Nad głową mam spory zapas, na wysokości kolan również. Kierownica dobrze leży w dłoniach, aczkolwiek powiedziałbym, że w X dwa była dla mnie bardziej miła w dotyku. Fotel z bardzo dobrym trzymaniem bocznym. Spójrzcie znów, jak wysprzątany samochód dostałem do recenzji. Jestem pod mega wrażeniem, jak oni te samochody dzisiaj mi przygotowali. Jedyny twardy plastik, gdzie udało mi się namierzyć, to tu w tym miejscu na obudowie fotela. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, materiał o niezłej fakturze, dobrze uginający się pod naciskiem. Tutaj nie wiem, czy to drewno, czy to fake drewno, ten dekor, czy to jest imitacja, ale prezentuje się bardzo ładnie, bardzo ładna faktura, bardzo ładny kolor. Duży, wystający tablet. Co mamy na tunelu środkowym? Tunel środkowy szeroki, obudowany twardym tworzywem. Tutaj piano black, tutaj ten sam dekor co w tym miejscu. Geniusz, czyli iDrive. Tu już mamy klasyczny joystick. Tutaj mamy taką półeczkę, pod którą mieszczą się dwa uchwyty na kubki. Dodatkowa półka i gniazdo dwunastowoltowe o wtyku zapalniczkowym. Pomiędzy kierowcą a pasażerem dosyć szeroki podłokietnik, dosyć miękki, a pod nim duży zamykany schowek. Kolejny schowek, o którym nie wspominałem, również jest w tamtej X dwa. Jest nieco mniejszych rozmiarów jak tutaj, ale również miękko wyścielany, tak samo jak tu. Po prostu musicie mi w to uwierzyć, film by był zbyt długi. Tak oto prezentuje się boczek drzwi. Tutaj do góry całkiem miękko, tutaj ten dekor, aluminiowa klameczka, ustawienie foteli. Tutaj logo X w tym miejscu, na tym tworzywie imitującym aluminium, bo to jest tworzywo. Tutaj miękka skórka, tu całkiem miękko, tu duży uchwyt na na przykład butelkę. Tutaj również spora przestrzeń tej kieszeni wewnątrz drzwi, a tu plastik, doskonale wiecie jaki. No tutaj panują warunki wręcz królewskie w porównaniu z X dwa. Wiadomo, no przy tym rozmiarze samochodu tak to musi być. Zobaczcie, jaki zapas miejsca na nogi. Spory zapas na wysokości głowy. Oparcie dla mnie całkiem przyjemne, miejsca dużo. Czy tutaj można podróżować w trójkę dorosłych? Myślę, że jak najbardziej tak. Panoramiczny duży dach. Absolutnie nie wadzę głową. Jak tylko podzielę się miejscem na nogi z pasażerami siedzącymi na zewnątrz, to tu swobodnie można sobie podróżować. Dwa nawiewy, sterowanie klimatyzacją, złącze dwunastowoltowe o wtyku zapalniczkowym. Nie ma tutaj niestety złączy U S B. Tutaj taka dodatkowa półeczka, nieco wyżej zarysowany tunel środkowy, aniżeli tam. Natomiast materiał bardzo fajna, nie wiem czy skóra, czy ekoskóra, w dotyku całkiem, całkiem przyjemna. Boczek drzwi w X dwa, tył a przód niewiele się różniły. W X trzy z tyłu jest tutaj zdecydowanie bardziej twardo. Tu już jest tak samo jak z przodu, tutaj również, tutaj również i plastik również. Duża kieszeń tak samo z wyprofilowaniem na butelkę.
No i spójrzcie, pod tą sporych rozmiarów klapą mieści się bagażnik znacznie większy jak tam. Jeśli chodzi o litry, to jest osiemdziesiąt litrów większy, pięćset pięćdziesiąt litrów tutaj. Tak samo ta gumowa taśma, tak samo siateczka. Co tu jeszcze? Tutaj takie może zagłębienie. Tutaj mamy regulowany system szyn, żeby sobie zabezpieczyć przedmioty. Pod tą półką kryje się dodatkowa podłoga, notabene całkiem spora. Tutaj ta przestrzeń bagażowa. I zaraz zmierzymy, ile miejsca na przedmioty. Jeśli chodzi o maksymalną długość przedmiotów, jaką można przewieźć X trzy, to proszę spojrzeć, metr siedemdziesiąt sześć, czyli dwadzieścia sześć centymetrów dłuższy przedmiot wejdzie pod, za fotel ustawiony pode mnie. No inaczej być nie mogło, trzydzieści cztery centymetry dłuższy samochód, więc automatycznie dłuższa przestrzeń bagażowa. I analogicznie jak w X dwa, klapa bagażnika również elektrycznie zamykana i otwierana. No i tak oto prezentuje się X trzy pod maską. No tu miejsca jest znacznie więcej, to jest niewielka jednostka jak na ten samochód, można tu spokojnie instalować większe jednostki. Całość pięknie wykonana, ładnie zabudowana, z takimi tu fajnymi aluminiowymi rozpórkami. Piękna sprawa. No i również siłowniki w masce. I to, co mówiłem, samochód ma dwa lata, przebieg trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. Krzysztof po sprowadzeniu tego auta ze Stanów oczywiście wgrał polskie menu. Nie rozwodzimy się tutaj nad szczegółami menu, bo jest takich filmów wiele na ten temat. Po prostu ten film znów byłby zbyt długi. Oczywiście genialny iDrive, sporo rzeczy tutaj mamy do wyboru. Różne menu, podmenu, tak jak w każdym B M W. Tych podmenu jest multum, wielokrotnie o tym mówiłem, nie chcę się przesadnie nad tym rozwodzić. I jeździmy. Zmieniliśmy zasadę, zaczęliśmy od X dwa, a jazdę zaczęliśmy od X trzy, bo na razie myślę, że jest remis. Dominiki auto jest o wiele ładniejszym, w o wiele ładniejszym kolorze i lepiej wyposażone, no ale Krzysztofa jest bardziej przestronne, więc remisowa sytuacja, dlatego ruszyliśmy w trasę najpierw X trzy. No powiem, że tą X trzy jeździ mi się bardzo dobrze, bardzo dostojnie, wysoki S U V, lekko się przechyla, poza tym fajnie się prowadzi. Zobaczymy, jak będzie tam, bo tamten jest około trzysta kilogramów lżejszy, a słabszy jest tylko o niecałe dwadzieścia koni, z tego co dobrze pamiętam. Także czy o dwadzieścia jeden, jakoś tak w każdym razie. Także zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście jeden i drugi połączony napęd, czyli silnik połączony z ośmiobiegowym automatem. X-Drive napęd na cztery koła. Ten jest bardzo przestronny, wygodny, bardzo cichy. Na razie świetnie mi się nim podróżuje. No i tradycyjnie wjeżdżamy na drogę S jedenaście. Zrobimy pokaz dynamiki. W środku macie kilometry na godzinę, bo na zewnątrz są mile, także milami się nie sugerujcie. Jestem na S C, skrzynia w normalnym drive'ie, pedał w podłogę.
I po małej chwili sto dwadzieścia. Jak na tą wielkość karoserii i masę, ta dwulitrówka, myślę, całkiem nieźle sobie poradziła. Spójrzmy jeszcze sto dwadzieścia na godzinę. Po ustabilizowaniu prędkości, prędkość obrotowa około tysiąc dziewięćset obrotów na minutę, także całkiem przyjemnie, swobodnie ten samochód nam się toczy. I zgodnie z Waszymi sugestiami robię próbę hałasu wewnątrz nie przy stu, a przy stu dwudziestu, także tym razem X trzy, sto dwadzieścia na godzinę, ja już milknę. No i różnie to było, jak widzieliście, średnio sześćdziesiąt jeden decybeli. Powiem tak, jednostki napędowej nie słychać absolutnie, minimalnie ją było słychać tylko w momencie przyspieszania, jak wjeżdżaliśmy na eskę. W tej chwili to słychać tylko generalnie powietrze opływające samochód i w minimalnym stopniu opony. Jak dotąd jeździliśmy w komforcie, w tej chwili zrobimy próbę dynamiki w sporcie. Jak widzicie, jak to zwykle w B M C są tryby jazdy. Przeszedłem na tryb sportowy, podświetlanie zegarów od razu na czerwono, co widać. I myślę, że powinno być nieco lepiej, aniżeli w normalnym drive'ie, ale za chwilę to się okaże, jakie będą moje subiektywne odczucia. Proszę bardzo, wjeżdżam z powrotem na eskę, pedał w podłogę. Od razu była redukcja o dwa przełożenia. Samochód, jak widać, ciągnie go do ponad sześciu tysięcy na obrotomierzu i po małej chwili miałem sto dwadzieścia na godzinę. E, zagapiłem się, przecież te duże cyferki to są mile, więc niestety szybciej jak sto dwadzieścia nie mogę jechać. Samochód lepiej się zebrał, co było oczywiste. No i teraz mamy sto dwadzieścia na godzinę, a to dokładnie nam daje siedemdziesiąt pięć mil. Szkoda, że <clears throat> nie mogę jechać sto dwadzieścia mil, wtedy byłoby znacznie lepiej, no ale nie mogę, wiecie, że nie łamię przepisów, jest S K. Fajnie się prowadzi, ale wrócę z powrotem do komfortu. No i jeszcze dwa słowa, zanim się przesiądę do X dwa. No powiem, że ta prowadzi się bardzo dostojnie. Delikatny szum wiatru, poza tym prowadzi się bardzo fajnie, nieco się przechyla, ale to myślę, że też jest spowodowane tym, że jednak tu jest zawieszenie bardziej komfortowe, nie jest ono przesadnie sztywne i te koła, które widzieliście, opony o dosyć dużym balonie, to jest pewnie tą przyczyną. Natomiast jak chodzi o rodzinne wyjazdy, yy, moje wspaniałe małżeństwo, u którego dzisiaj goszczę, ma dwójkę dzieci, więc rodzinnie podróżują oczywiście X trzy z racji tego, że jest tu znacznie więcej miejsca. I jeszcze może jedna rzecz, proszę spójrzcie na średnie spalanie jedenaście przecinek dwa litra i przy delikatnej jeździe w cyklu mieszanym, miejskim, pozamiejskim, właściciel mówi, że tak to się mniej więcej kształtuje. Nie wiem, czy wersje europejskie też mają kompas, ale wersja amerykańska ma kompas. Spójrzcie, z wyświetlaczem w lusterku. N E, czyli North East, pokazuje nam kierunek północno-wschodni aktualnie. I tym razem ruszyliśmy X dwa. Moje pierwsze odczucia są takie, że kierownica fajniej leży w dłoniach, taka bardziej mięsista, lepsza, to co mówiłem w prezentacji. Zawieszenie bardziej sztywne, oczywiście auto bardziej ciasne, ale jakby jakoś tak moje subiektywne odczucie jest takie, że na razie lepiej mi się tą X dwa jedzie, aniżeli X trzy, pomimo tego, że ten jest wcześniejszy.
No co mogę powiedzieć? Ta X dwa to taki bardziej gokart. Gokart, no trudno o S U V-ie powiedzieć gokart czy o crossoverze, ale to taki crossoverek gokartowy, tak by go można bardziej nazwać. No lepiej się prowadzi, pewnie jest sztywniejszy, taki powiedzmy, powiedzmy bardziej usportowiony, aniżeli dzisiaj prezentowana X trzy. No i tym razem wjeżdżamy na S-kę X dwa. Proszę bardzo, pokaz dynamiki. No to było w normalnym drive'ie, po małej chwili sto dwadzieścia. Oczywiście nie sugerujcie się górnym licznikiem, bo auto ze Stanów, on jest również w milach. Tu na dole wyświetlają się kilometry. Powiem, że tak subiektywnie to przyspieszyła całkiem podobnie, aczkolwiek z racji tego, że samochód jest znacznie mniejszy, to te odczucia frajdy z jazdy wewnątrz były znacznie wyższe. I podróżujemy sobie sto dwadzieścia na godzinę i prędkość obrotowa przy tej jednostce napędowej również mniej więcej dwa tysiące obrotów na minutę. Dla mnie subiektywnie X dwa jest nieco głośniejsza, mniej słychać powietrze opływające samochód aniżeli w X trzy, bardziej słychać opony, bardziej słychać jednostkę napędową, ale już milknę, spójrzcie na sonometr. Widać było wartości całkiem podobne. Myślę, że średnio jednak wyszło około dwa decybele głośniej i subiektywne moje odczucie też jest takie, że jest minimalnie, ale jednak głośniejsza aniżeli prezentowana dzisiaj X trzy. Jeśli chodzi o prowadzenie, to prowadzi się ona, to co mówiłem przed chwilą, bardziej jak gokart, nieco lepiej, jest sztywniejsza, mniej się przechyla, jest też nieco niższa, ma pewnie nieco niżej poprowadzony środek ciężkości, stąd to prowadzenie jest minimalnie, ale jednak na korzyść X dwa, czyli z przewagą X dwa. Jeśli chodzi o menu, bo dzisiaj o tym nie mówimy, to jest praktycznie identycznie aniżeli w X trzy. Sporo pod menu, genialny iDrive, takie same funkcje, także nie ma się co tu za wiele, myślę, nad tym rozwodzić. No i zrobiliśmy nawrotkę na wiadukcie, tym razem zmiana programu na sportowy. Jest tryb sportowy włączony. Zobaczymy za małą chwilę, jaką zbiórkę ma X dwa z tą jednostką napędową w trybie sportowym. Jeszcze tylko małą sekundkę. Już wracam z powrotem na S-kę. Pedał w podłogę w sporcie. Ach, pięknie go ciągła daleko do sześciu tysięcy. Szkoda, że znów muszę sugerować się kilometrami na godzinę, a nie milami. No i po małej chwili miałem sto dwadzieścia. Przyspieszenie bardzo fajne. No oczywiście jakby była większa jednostka, byłoby jeszcze lepsze, ale tu już nie ma co narzekać. Prowadzenie samochodu bardzo pewne. Fajny samochodzik.
No i może jeszcze spalanie. Przy czym X dwa generalnie jeździ po mieście. Jak mówi właścicielka, praktycznie poza granicę miasta nim nie wyjeżdża. Rodzinnie wyjeżdżałem X trzy, co mówiłem wcześniej. I średnie spalanie X dwa, spójrzcie, jedenaście przecinek sześć litra. Myślę, że gdyby no, w tej chwili jedenaście przecinek pięć, był to dystans mieszany czy dystans pozamiejski, to można pewnie by poza miastem poniżej dychy zejść. Natomiast w tej chwili ono kształtuje się tak jak widać na poziomie jedenaście przecinek cztery litra. No i cóż, czas podsumować te dzisiaj prezentowane X-y. Czy wybrałbym X dwa czy X trzy? Trudny wybór, jeżdżąc w tej chwili X dwa, powiem, że jest ona ciaśniejsza, to na pewno, ale frajda z jazdy jest nią większa, jest sztywniejsza. Nie czuję różnicy w mocy, to subiektywnie, to musiało być laboratorium, żeby to sprawdzić. Subiektywnie jadąc tymi samochodami na drodze absolutnie tego nie czuć, która lepiej przyspiesza, która gorzej. Spalanie na podobnym poziomie, choć X dwa jeździ po mieście. Yy, na pewno ma ładniejszy kolor dla mnie od X trzy, choć przecież kolor nie ma w samochodach znaczenia. Jest ciaśniejsza, no to in minus. Natomiast z racji tego, że X dwa jeździ znacznie, znacznie, znacznie mniej po drogach niż X trzy, pewnie wybrałbym X dwa. Natomiast jeśli myślisz o podróżach rodzinnych, to nie zawracaj sobie głowy X dwa. W takiej sytuacji śmiało bierz X trzy, jest ona znacznie przestronniejsza. Więc chyba nie rozstrzygnę tego sporu, czy opowiedzieć się po stronie Dominiki, czy po stronie Krzysztofa. Nie chcę doprowadzić do kolejnej małżeńskiej sprzeczki. Bardzo serdecznie im dziękuję za zaproszenie i możliwość wykonania tej recenzji. Państwu dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.